Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku informacyjnym. Nie, chyba jednak muszę zacząć to troszeczkę inaj-, inaczej. Inaczej. <laughs> Kurwa, jestem zajebisty. Przez dwie minuty już się męczę. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Nie, chociaż chyba powinienem to zacząć troszeczkę inaczej, bo już mam dość takiego zaczynania. Witajcie kochani. E, witam was w kolejnym vlogu informacyjnym. Jej, jak są vlogi, to są vlogi informacyjne. Chcę to troszeczkę zmienić, ale potrzebuję waszej pomocy, ponieważ e, tak jak część z was mogła zobaczyć na Facebooku, e, na Facebooku tam pisałem już, e, teraz sobie pięknie otworzę, prawie miesiąc temu, dokładnie miesiąc temu, co ja chcę zamiar wprowadzić. E, część z tych rzeczy nadal się z nimi gryzę i dlatego też proszę was, e, tam gdzieś na dole w opisie będzie taka króciutka ankieta, ponieważ nie wiem za bardzo co zrobić, e, a ponieważ zadecydowałem tak, niech demokracja zwycięży, to niech tak też będzie. A już tutaj wyjaśniam dlaczego. To jest jedna z pierwszych spraw, ten filmik będzie długi jak, jak sto pięćdziesiąt, ponieważ mam kilka spraw do obgadania. Pierwsza sprawa to jest właśnie sprawa vlogów, ponieważ um, nie ze wszystkimi sprawami mogę się z wami podzielić podczas nagrywania takich typowych materiałów zagrajmerskich. No i tutaj chciałbym zrobić takie na przykład tygodniowe vlogi. Tygodniowe. No nawet tro-, trochę może wcześniej, e, częściej, <laughs> wcześniej. E, trochę może nawet e, częściej, ale to zobaczymy. Zobaczymy, jak wam się będzie to podobać i dlatego ta króciutka ankieta, czy to powinno pozostać na tym kanale, czy powinien być do tego stworzony oddzielny kanał. Tak się patrzy i mi palce się ruszają. E, I dlatego taka krótka ankieta, bo sam nie mogę się zdecydować, a po prostu chciałbym się was zapytać, jakby to według was lepiej wyglądało i jak wy byście chcieli to zobaczyć. E, pewna osoba dała też mi bardzo dobrą radę, żebym, że jeżeli chcę się rozwijać, to nie powinienem pozostawać przy jednym temacie i to też chcę wprowadzić w życie. Natomiast um, chcę wprowadzić coś takiego, mam nadzieję, że to jest dobry pomysł, że będą od tej pory będą takie wyścigowe weekendy, czyli że na przykład piątek, sobota, niedziela będą się pojawiać jakieś y, materiały z gier wyścigowych. Chcę powrócić do Most Wanteda z dwa tysiące piątego roku, który już dawno nie było go u mnie na <laughs> dawno nie było go u mnie na kanale. E, będzie na pewno też Grid Autosport, a nad trzecią grą, grą jeszcze się zastanowię. Albo będą dwa odcinki z Autosporta i jeden z Most Wanteda. Albo będzie to jakoś inaczej zaplanowane. Zobaczymy. Eee, o vlogach wspomniałem, tak muszę tutaj troszeczkę spoglądać na mojego Facebooka, bo na Facebooku pisałem, bo wiedziałem, że to się dosyć przedłuży, przedłużyło się o dwa miesiące dokładnie, to już miało być nagrane e, no dwa miesiące temu, dopiero teraz mam czas, U P K A.
Więc tak, dobra, to poruszyłem, to poruszyłem. Nadchodzące zmiany. Zmiany będą i to powiem, że znowu na lepsze. Trochę staram się zmienić, ponieważ tak, zaczynałem od gier motoryzacyjnych, chcę, żeby to był główny temat, dlatego też takie weekendowe, weekendowe wyścigi, wyścigi weekendowe, nie wiem, jeszcze jakoś to tak ładnie nazwę, żeby można to było ładnie wprowadzić na kanał, a w tygodniu po prostu pojawiałyby się jakieś inne gry ciekawe, które mnie zainteresowały, bo, bo to jednak mm, powoduje, że ja nadal chcę się jako osoba rozwijać, a po prostu w tym momencie ja czuję, że przypisując się do jednej kategorii gier, tak jakby sam siebie ograniczam i to nie jest za bardzo dobre, dlatego też chcę wprowadzić te vlogi, bo jest wiele rzeczy, na które chciałbym z wami porozmawiać, a nie za bardzo jest jak podczas tych materiałów zagrajmerskich. A kolejną sprawą, jeżeli już do tego przechodzę, to właśnie jeszcze troszeczkę większy profesjonalizm i do tego będę potrzebował osoby, która będzie mi w tym pomagać. Wiem, że w tej roli dosyć przeważnie lepiej sprawdzają się kobiety, więc byłoby fajnie, gdyby jakaś osoba tak płci przeciwnej się zgłosiła, bo, bo chodzi mi tutaj bardziej, ja nie mam za bardzo czasu. E, przez osiem czy nawet przez dziesięć godzin często pracuję i to jest dosyć, no, mm, nie za dobre dla mnie, że, że nie mam po prostu czasu, nie mam tyle czasu, ile chciałbym poświęcać. E, Potrzebuję moderatora, ale i zarazem redaktora. Będą, będzie to osoba, która będzie moderować Facebooka i YouTube'a. Też jakby tak to zostanie połączone, a dlaczego też i redaktor? Ponieważ planujemy rozszerzenie tego na dosyć, na trochę większą skalę, przynajmniej ja to e, próbuję razem z Przemkiem, administratorem i właścicielem N F S Zone. Będzie to, mam nadzieję, ponownie jakieś bardzo dobre roz-, rozszerzenie, takie rozwinięcie mnie, mojej pasji i że to po prostu pozwoli mi się dalej rozwijać i jeszcze w lepszym, szybszym tempie mm, jakoś to dochodzić do, do was i żeby to jeszcze lepiej wyglądało, bo jednak na tym mi zależy. Więc nie zdradzam jeszcze wszystkich szczegółów. Będzie to na pewno pisanie postów na Facebooku, moderowanie tego, czyli tam po prostu chcę, żeby była to taka osoba, która by odpowiadała na pytania widzów. Więc też e, ta osoba, która która się zgłosi, będzie miała ze mną lepszy kontakt, ponieważ będziemy się tam kontaktować no w miarę często. Więc to też miejcie to na uwadze, że będę poszukiwał osoby mm, ogarniętej. Wiek tutaj nie ma za, za dużej roli, tak? Ale po prostu tutaj trzeba się wykazać i, i ogarnięciem, i umiejętnością pisania, i tam jeszcze czymś, więc wymagania dosyć stawam, stawiam duże, ale mam nadzieję, że, że kilka osób się zgłosi i że będę miał z kilku osób wybierać. Najlepiej to by było, gdyby się zgłosiło kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt. To wtedy byłbym bardzo zadowolony, bo wiem, że i wam na tym zależy. Ja mam takie dosyć mm, małe marzenie, wiem, że to raczej mm, się szybko nie stanie, ale chcę, żebyśmy stworzyli taką jakby małą społeczność, którą by coś łączyło, no nie wiem, czy na przykład gry, wyścigi, e, czy też jak, jakieś wspólne spojrzenie na świat. To według mnie jest bardzo, bardzo, bardzo fajne. To, co daje nam YouTube, i chciałbym takie miejsce, no powoli do tego dążę, żeby stworzyć takie miejsce. I dlatego też będę potrzebował osoby o dosyć podobnym poglądzie na świat i żeby jak na razie powoli, małymi kroczkami to wdrażać i żeby właśnie można było coś takiego zrobić, bo, bo jednak ja sam niestety nie będę mógł tego wszystkiego ogarnąć, ponieważ praca i inne rzeczy też będą mi w tym momencie przeszkadzać. Eee, wszystkie szczegóły, tak jak wspominałem, to nie będzie taka praca ku chwale ojczyzny, tak, czyli za nic. E, oczywiście tutaj wszystkie szczegóły byśmy uzgodnili. Pamiętajcie, że w, ja sam z tego YouTube'a wielkich pieniędzy nie mam. Część oczywiście, jeżeli ta osoba będzie się sprawdzać, mogę przeznaczyć część swoich dochodów jakby tak no w ramach podziękowań, więc tutaj wszystko to zależy, wszystko możemy uzgodnić, więc mm, są tego jakieś na pewno zalety, więc warto się zgłosić. A teraz jak się zgłaszać? Bo, bo ja tak mówię, tak się rozpisuję, jak tutaj będzie pięknie, różowo, kolorowo i ogólnie. Jak się zgłaszać? Mm, jeszcze sam tego nie wiem. To będzie coś takiego jak bardziej list motywacyjny. Jeżeli część osób z was już aplikowała do jakiejś pracy, to napiszcie, e, nie, niech się tam znajdzie imię, wiek, chociaż, chociaż powiedziałem, że nie być, więc nawet niech nie będzie tego wieku. Niech będzie chociaż imię, może być miejscowość, to wy decydujecie, jakie podajecie dan- danej osobie, ale chociaż niech będzie imię. Przedstawcie się w tym liście e, chociaż z imienia i dlaczego wy byście chcieli e, no jakby współtworzyć tą całą społeczność, bo tutaj wszyscy widzowie mogą ją jakoś tworzyć, ale wy będziecie mieli, ta osoba, która się zgłosi, będzie miała jakby największy na to wpływ. Więc dlaczego? To jest najważniejsze pytanie, żyć czy nie żyć? O nie, to, to szło jakoś całkowicie inaczej, ale okej. Nikt nie będzie się tego czepiał, prawda? W co ja wierzę.
E, więc tak, link, znaczy adres mailowy znajdziecie pod spodem, to jest kontakt małpa kidkobon kropka p l. Pięknie to wygląda, jestem z tego bardzo zadowolony. E, już tam trochę może was to naprowadza, co się będzie działo. Mm, więc tam możecie wysyłać swoje zgłoszenia, ja tam będę je czytał, przeglądał i robił jakieś tam inne rzeczy z nimi. Ha, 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 ha. E, ogólnie ten mail później będzie tak do kontaktu z widzami, mm, żeby odpisywać, jeszcze bardziej się z wami jakby zjednoczyć, bo jednak chcę do tego dążyć, żeby nawiązać jakąś taką więź, żeby mm, lepiej poznać moich widzów, dlatego też będzie mi potrzebny ten moderator, bo osoba, która będzie odpisywać na, na wasze wiadomości, będzie mi prawdopodobnie podsyłać te najlepsze i, i kiedy ta osoba będzie no jakby zarządzała tym i przekazywać mi te najważniejsze dane, na które ja nie mam czasu tak naprawdę zbierać, to wtedy ja będę mógł lepiej poznać widzów. Wiem, że to jest dopiero mała liczba, bo dzięki za te siedem i pół tysiąca, które no tam niedawno mi strzeliło widzów. Jest to mała liczba widzów, ale szykuje się na większą, więc dlatego ja już wprowadzam to teraz, a nie na przykład w ciągu trzydziestu. Bo mam nadzieję, że w końcu kiedyś do, do tego dojdziemy. Małymi krokami, bo małymi. Ale taki jest mój mniej więcej mały plan, że jednak dzięki wam w końcu stworzymy taką społeczność i, i naprawdę, i że to, to moim zdaniem będzie bardzo przyjemne i bardzo pożyteczne. Nie tylko dla mnie, ale też i dla was. E, no i właśnie, mm, wspomniałem o vlogach. Czy chcecie to na tym głównym kanale, żeby był tylko jeden, czy też był oddzielny do vlogów? On już tam nawet ma swoją nazwę zastrzeżoną. Osoby, które są na Facebooku, już o tym wiedzą. E, tak. Kolejna sprawa to właśnie ten moderator, redaktor. Redaktor będzie się zajmował pisaniem mm, postów i redagowaniem tego wszystkiego, więc musi też mieć jakąś zdolność do pisania. Dlatego powiedziałem, że kobiety mają większą zdolność pisania, dlatego tak, kobiety mają większą zdolność pisania przeważnie niż mężczyźni, ale chociaż wiem, że mężczyźni bardziej się interesują motoryzacją, więc tutaj dlatego tak mówię, że mówiłem, że to nie musi być mm, zarazem i tak, i tak, ale ale wiecie mi o, o, o co mi chodzi. Dzisiaj się trochę gubię, bo mam to niezapisane, mam w jednym miejscu, tylko muszę przelatywać swojego Facebooka z góry na dół. Bo miesiąc temu pisałem o czym innego, a tym razem pisałem o czym innego. Eee, tak.
Tak więc, podsumowywując najszybciej jak się da. Na dole są najważniejsze informacje w opisie. Postaram się przygotować taki dosyć w miarę zwarty opis, żebyście nawet nie oglądając tego długiego piętnasto czy nawet więcej minutowego materiału mogli zobaczyć, o co mniej więcej tutaj chodziło. Więc jeżeli ktoś chce, to wszystko będzie napisane w opisie tego filmu. Ankieta, czy chcecie jed-, vlogi na głównym kanale, czy mam do tego stworzyć inny kanał, ponieważ wiem, że są czasami problemy z partnerami, którzy chcą tylko gamingowy content, dlatego tak się zastanawiałem, czy aby na pewno nie robić to na tym głównym kanale, bo, bo jednak gamingowy content to po części nie jest. No ale też będę tam rozważał trochę o grach, więc dlaczego by nie? Eee, E, moderas... E, mo, moderator i redaktor w jednym, który by się zajmował i moderacją mojego Facebooka, fanpage'a, i moderacją tutaj troszeczkę YouTube'a i redagowaniem materiałów, gdzie to jeszcze nie mogę powiedzieć, bo to e, będzie dosyć duża zmiana. Więc to też musicie wziąć pod uwagę, że ja nie mogę wszystkiego zdradzić, ale to będzie, będzie na, na tej osobie spoczywała e, wielka jakby odpowiedzialność. Po prostu będę ją tak trzymał i, i, i nie puszczę cię. Jak się sprawdzisz, to cię nie puszczę. Tak, o, mo-, może tak lepiej. Nie puszczę cię. Kurde, nie mogę wycelować. <laughs> Puszczę cię, nie, nie puszczę cię i, i tego będę się trzymał. Później prawdopodobnie będę potrzebował więcej osób, ale to tylko będzie możliwe dzięki wam, bo im więcej osób e, zachęcicie do oglądania mnie, spodoba im się, no to wtedy tym więcej będzie korzyści dla was i tego się trzymajmy, bo, bo ja wychodzę z tego założenia, że to nie twórca jest dla widza, yy, znaczy, żebym teraz jakoś nie ten, e, nie pomerdał, że to nie widz jest dla twórcy, tylko twórca dla widza. O, że, że to ja powinienem się starać, żeby was jakoś zachęcić, utrzymać i tego się trzymajmy i że to wy możecie mi e, pomagać i to ja powinienem was słuchać. Wiem, że to jest ciężkie, dlatego chcę wprowadzić te zmiany, żeby to było łatwiejsze i żebyśmy mogli się lepiej dogadywać, bo wiem, że przez dłuższy okres czasu było tak, że nie odpisywałem na żadne wiadomości, bo po prostu, wybaczcie mi, ale nie mam na to czasu. Ja przeglądam dosyć często te wiadomości, ale kiedy wiadomości się powtarzają, kiedy coś tam, kiedy to jesteś, Tutaj sobie to dopiszecie sami, e, kim jestem, no to e, nie mam po prostu czasu na odpisywanie na takich wiadomości, a część takich dobrych wiadomości gdzieś ginie. A, jeszcze jedno, o tym bym zapomniał, przepraszam, klasnąłem i teraz mój mikrofon zwariuje. E, Q and A. Dobrze, że sobie o tym przypomniałem. Q and A, czyli e, Questions and Answers, czyli pytania i odpowiedzi. Jako że chcemy się jeszcze bardziej, ja chcę się z wami bardziej zintegrować, a nie ma chyba lepszej możliwości niż zapytanie się i jakby ja mogę odpowiedzieć na te różne pytania. I jako też poszukuję mm, tych tematów na vlogi. Możecie napisać też w komentarzach poniżej. Na przykład jak w tym kwadratowym nawiasie napiszecie tam Q przed pytaniem, to żeby to było na Q and A, czyli na pytania i odpowiedzi, a na przykład jeżeli napiszecie w tym kwadratowym nawiasie V, czyli V, to wtedy to będzie pomysł na temat na vloga. Tutaj już na Facebooku posyłaliście mi kilka, więc postaram się nimi zająć. I kilka było naprawdę ciekawych pomysłów, żeby to zrobić i żeby opowiedzieć trochę na ten temat, no bo tutaj jakby wymienimy się troszeczkę doświadczeniami i, i po prostu będziemy, będziemy mogli po pierwsze się bardziej z, zjednoczyć, czyli wy mnie lepiej poznacie, a ja przez to poznam lepiej was, bo jeżeli ktoś będzie z, zadawał jakieś mądre pytania, to wtedy naprawdę jest to dosyć ciekawe. Nawet tutaj sobie otworzyłem. Michał zadał dosyć ciekawe pytanie, oczywiście bardzo ładnie napisane i bardzo mi się to podoba. Zdrowiej szybko pod tym postem na Facebooka. Co do tematu na vlogi, co sądzisz o recenzjach, grach albo filmów w gazetach czy na kanałach recenzentów? Ten temat mi się spodobał, bo, no bo też mam jakieś wyrobione na, na ten temat zdanie. Byłem na, na Pyrkonie, gdzie był dosyć podobny temat i szkoda, że nie mogę się tam udzielać, ale dzięki wam też mam pomysł, jak coś zrobić ciekawego. Hmm. Ale to tylko będzie możliwe dzięki wam. Zobaczymy, czy to się uda. I mam nadzieję, że się to uda. Wierzę w was, wierzę w siebie, wierzę we wszystko to, co jest możliwe. Jestem bardzo łatwowierny. I tego się trzymajmy. Z taką właśnie oto, z takim właśnie oto zakończeniem, z takim przekazem, że wierzmy we wszystko to, co jest możliwe, bo wszystko może się stać prawdą i nigdy nie traćmy tej wiary. Bo ja tak właśnie teraz wierzę, że jednak razem, wspólnymi siłami stworzymy, na, stworzymy naprawdę ciekawą społeczność i że nam się uda tego dokonać i że będzie to naprawdę fajna przygoda nie tylko dla mnie, ale też i dla was. Dlatego też takie kolejne zmiany.
I oby, oby to się rozwinęło na bardzo pozytywnym tle. Tak więc trzymajcie się ciepło. Nie, chociaż, chociaż wiecie co, nie ciepło. Ja za-, zawsze mam taki dylemat, przy, przyjąłem sobie takie zakończenie, tak trzymajcie się ciepło. Jest teraz ponad trzydzieści pięć stopni. Ja się tutaj gotuję, bo muszę mieć zamknięte okno. E, więc nie, nie, nie trzymajcie się ciepło, ja powiem tylko tak. Do zobaczenia, kochani. I, i cóż, przyjemnego ostatniego dnia weekendu, przyjemnego tygodnia i no i, i chyba tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Nie ciepło, tylko cześć. <laughs> To głupio brzmi, ale okej, niech tak będzie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.